Cześć! Właśnie na outlet wystawiamy wspaniały pojazd Gravity Jeep cztery na cztery dwudziestoczterowoltowy. Pilot, ładowarka, wszystko w zestawie. Pojazd Gravity, hej, Jeep dwudziestoczterowoltowy posiada szeroki, szerokie fotele, osobno regulowane z pasami bezpieczeństwa.
Auto nowe.
Panel audio. Uruchamiamy auto z dźwiękami uruchamianego pojazdu. Kierownica z klaksonem i z muzyczką. Przód, tył. Otwierane drzwi. Mały bagażnik. Dodatkowo saperka. Auto godne uwagi. W tej chwili w naszym outlecie za fajne pieniądze. Sterujemy trochę na pilocie.
Oddamy. Hej!
Auto posiada dwudziestoczterowoltową instalację, więc jest bardzo szybkie. Amortyzatory z tyłu. Podkręcamy moc. Są trzy tryby prędkości. O, uwaga, bo tutaj może być kolizja.